Przyjechaliśmy tutaj pod Polską Grupę Energetyczną. Przyjechaliśmy z jednym pytaniem. Tutaj zasiada prezes Dąbrowski. Facet, który od lat chodził za tym, żeby likwidować polskie górnictwo. Jeszcze niedawno mówił, że on polskiego węgla nie potrzebuje. On sobie sprowadzi rosyjski i on ma rosyjski gaz. Dzisiaj miauczy, jęczy, że nie ma taniego węgla. No nie ma, panie Dąbrowski, nie ma taniego polskiego węgla, bo na zlecenie Putina, na zlecenie Morawieckiego zniszczyłeś polskie górnictwo. Udało wam się skutecznie to górnictwo zlikwidować. Z kraju, który był samowystarczalny energetycznie, doszliśmy do sytuacji, gdzie brakło węgla. Dzisiaj ludzie stoją w kolejkach, ach, w kolejkach. Dwa tygodnie w kolejce stoją po to, żeby się zapisać do kolejki po węgiel. Wpadli na kolejny cudowny pomysł. Morawiecki, bandyta. I kolejny Dąbrowski, jego pupilek, jego piesek, facet, który mu wszystkie partyjne imprezy sponsoruje. Wpadli na cudowny pomysł. Będziemy sprowadzać węgiel zza oceanu. Pierw uzależnili nas od Rosjan, od Putina, ale jak ten bandyta oszalał, to teraz nas uzależnią od węgla z zagranicy. Za jedną dziesiątą kwoty, którą wydali na te błoto, które sprowadzili z zagranicy, moglibyśmy zainwestować w nasze złoża. Węgiel kamienny, ale też i węgiel brunatny. Za jedną dziesiątą moglibyśmy Polakom zapewnić węgiel i nie po trzy tysiące, tak jak on dzisiaj jest w portach. Węgiel w porcie to nie jest węgiel. W porcie jest błoto za trzy tysiące. A my moglibyśmy za osiemset, dziewięćset złotych dać ten węgiel Polakom, bo takie mamy ceny na kopalniach. To nie ci dwaj bandyci, Wiem, że będą sprawy sądowe. Panie Morawiecki, nie wystraszysz nas pan. Ścigasz nas pan prokuraturą, sądami straszysz. Nie wystraszysz Polaków. Będziesz rozliczony za to, co robisz. Panie Dąbrowski, pan też za tą służalność, za tą sprzedajność, za to, że zniszczyliście ten kraj, że zniszczyliście polską energetykę, za to, że ludzie popełniają samobójstwa, bo likwidują swoje firmy. Będziecie rozliczeni. I nie rozliczymy was my, związkowcy, tylko ludzie, którzy na was głosowali, ludzie, którzy wam zaufali, przyjdą i was rozliczą. Do czego doprowadzono w tym kraju? W kraju, który ma miliony ton węgla w złożach. Kraju, który był samowystarczalny energetycznie. Ci dwaj bandyci uznali, że Polacy się dla nich nie liczą. Wiecie, co się dla nich liczy? Dla nich liczy się jedno. Interes i biznes. Czym bardziej dobijają Polaków, czym bardziej niszczą ten naród, tym większy zysk ma ta spółka między innymi. Ta spółka, Polska Grupa Energetyczka, Energetyczna, z polskich kopalń, z polskich kopalń węgla kamiennego dostaje węgiel, tonę węgla w cenie niecałe trzysta złotych. I te ceny przez ostatnie lata niewiele wzrosły. Więc pytam się ich, dlaczego energia dla Polaków jest tak droga? Dlaczego energia dla polskich firm jest tak droga? Chwalą się, będziemy mieli zysku netto na koniec roku sześć, a może osiem miliardów. Tak, będą mieli, bo ci bandyci i złodzieje okradli Polaków, okradli każdego z nas, który tu stoi, okradli każdego Polaka. trzydzieści siedem milionów ludzi zrzuciło się na ich zyski. Po to, żeby pan Dąbrowski mógł sobie wypłacić premię na koniec roku, bo jego firma przyniosła zysk. Mają głęboko gdzieś Polaków. Zapomnieli, że ani te elektrownie, ani te kopalnie, czy ten węgiel, to nie jest ich własność. To jest własność narodu. Polskie kopalnie mają wydobywać węgiel tanio, oddawać go do energetyki tanio, a energetyka ma wytwarzać energię dla Polaków w najtańszych kwotach, jakich się da, a nie zarabiać miliardy na nas. Chcą nas wszystkich zniszczyć. Wszystkich!
Ja tylko dodam do tej dwójki, do tej dwójki złodziei, bandziorów, zdrajców Polski, Morawieckiego i Dąbrowskiego, ja bym dodał jeszcze Obajtka i Jarosława Kaczyńskiego. Obajtek, przecież to pod jego naciskami nie powstała elektrownia Ostrołęka, bo marzył mu się rosyjski tani gaz. Elektrownia, która za rok czy dwa już wchodziłaby na polski system energetyczny, który w tej chwili jest na skraju upadku. Przychodzą teraz dni, przychodzi wieczór, importujemy energię, drogą energię z zachodu.
Jarosław Kaczyński, co w ostatnich dniach uderzyło mnie w Radomiu bodajże, jak dobrze słyszałem, wypowiadał się na temat jakości śląskiego węgla. Ręce opadają, jakich oni mają doradców i kto im, kto im podsuwa takie pomysły. Polski węgiel jest bardzo dobrej jakości, nisko zasiarczony, wysokiej kaloryczności, a oni sprowadzają w tej chwili z całego świata breję, błoto, które się do niczego nie nadaje. Ta breja i te błoto z Kolumbii, z Mozambiku i z Australii niedługo zaleje polskie elektrownie. Każda tona tego syfu kosztuje około dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych. Wiecie skąd te podwyżki? Bo nie chcą polskiego taniego węgla w przyszłym roku ani za dwa lata, tylko chcą importować z całego świata breję i błoto. Węgiel, który koło naszego nawet nie leżał, szanowni państwo. Na tą chwilę Jarosław Kaczyńskiemu proponuję, żeby on się z tematami węgla nie zajmował, niech się zajmie kotami. A tych, co mu takie rady i tak, tak podsuwają takie pomysły, to bym wyrzucił na zbity pysk. Szanowni Państwo, polski węgiel ma przyszłość. Do czasu powstania w Polsce elektrowni atomowych, które w ostatnich dniach zostały z takim szumem ogłoszone, najpierw dwie, w kolejnym dniu trzecia, pan Sasin sypie elektrowniami atomowymi z rękawa normalnie, wyciąga jak króliki. Póki elektrownie atomowe w Polsce nie powstaną, polski system energetyczny powinien być zabezpieczony polskim węglem z polskich kopalń.
Na razie nie będziemy używać rac, na razie nie będziemy używać pałek. To oni dzisiaj próbują na nas nasyłać prokuratury i sądy. Jesteśmy lepsi od nich. Szanowni Państwo, górnicy nie są przeciwko czystemu powietrzu. Nie. My chcemy też oddychać czystym powietrzem, ale uwierzcie mi, gdzie ci wszyscy ekolodzy byli, jak miliony starych gruchotów było sprowadzane z Niemiec, z Francji, diesli bez katalizatorów, jak śmieci stamtąd wwożono do Polski, stare opony, gdzie byli ekolodzy? Dzisiaj przeszkadza im węgiel. Węgiel, który przypominam, dzisiaj mamy czyste technologie spalania węgla. Właśnie Japonia zrezygnowała z atomu i buduje kolejne, kolejne elektrownie węglowe.
Bo my mamy swoje złoża węgla, mamy go na setki lat. Nie potrzebujemy ściągać drogiej energii z zagranicy. Nie potrzebujemy przywozić tutaj kolumbijskiego czy indonezyjskiego śmiecia, które teraz będzie spalone. Będzie spalone i teraz zatruje środowisko. Nie jesteśmy przeciwko czystemu powietrzu. Nie ustawią nas w tym szeregu, że to ci górnicy, to oni są winni całemu złu na tym świecie, że oni są winni powodziom, suszom. A tak naprawdę, wracając już do tego węgla, do węgla kamiennego, bo jestem akurat z kopalni węgla kamiennego. Polska w porywach wydobywa rocznie około czterdziestu milionów ton węgla kamiennego. A świat wydobywa osiem i pół miliarda ton i nasze czterdzieści milionów zniszczy ten świat. Taka jest cała prawda. Nasze czterdzieści milionów zniszczy świat, a osiem i pół miliarda, które jest wydobywane na świecie, które jest spalane na świecie, nie zniszczy. Swoją chorą polityką. Przez takich ludzi, jak tutaj ten prezes, jak Dąbrowski, przez takich ludzi jak Morawiecki, doprowadzili do tego, że dzisiaj żwirek dla kota, dla kota Kaczyńskiego jest sprowadzany z Chin, bo my w Europie nie mamy fabryki, która taki żwirek produkuje. Worek żwirku z Chin płynie statkiem, dieslem. Nikt nie widzi śladu węglowego, czy nie widzą, co robią, jak niszczą Europę? Żwirku dla kota nie umiemy wyprodukować. Kaczyński pewnie jak się dowie, to od razu dwie fabryki każe otworzyć. Nie jesteśmy przeciwko czystym technologiom spalania węgla. Nie jesteśmy przeciwko zielonej energii. Szanowni Państwo, w Polsce co roku wzrasta zapotrzebowanie na energię. Niech stawiają te wiatraki. My dzisiaj nie chcemy wybijać wiatraków, nie chcemy wybijać fotowoltaiki, tylko to nie zastąpi nam stałych źródeł energii. To może być uzupełnienie systemu energetycznego. Inaczej skazujemy się na import energii. My nie mamy, in-, nie mamy innych źródeł energii. Mamy węgiel. Jesteśmy w tak komfortowej sytuacji, że mamy węgiel brunatny, mamy węgiel kamienny. I my możemy tanio wytwarzać tą energię. Ale dali się zwieść całemu światu. No może nie całemu światu. Tak naprawdę dalej jest realizowana polityka Putina. Dalej chcą finansować Putina. Czekają, aż zarżnie się tą biedną Ukrainę i wrócą do importu gazu, bo to im się marzy. Sponsorować tego bandytę. I wrócą znowu do węgla z Rosji.
Dlaczego do dzisiaj prezes tej spółki, Polskiej Grupy Energetycznej, nie wyjaśnił, czemu nie odebrał polskiego węgla, który dla niego wydobyliśmy, bo był zakontraktowany. A w tym czasie polskie spółki energetyczne sprowadzały węgiel rosyjski, który niejednokrotnie był droższy. Jakie mieli z tego korzyści? Co zrobili to dla Putina z dobroci serca? Dalej chcą realizować plan Putina, Merkelowej i Schulza teraz. Dalej im się marzy zagazowanie Polski. Przez tego wariata musieli odstąpić na chwilę. Ale to tylko pokazuje jedno, że ci ludzie, którzy szli z hasłami, z hasłami, że będą bronić takich ludzi jak my, tych na dole, tych na dole, że nie będą się przejmować wielkim kapitałem, to tylko pokazuje, że zostaliśmy oszukani. Oszukali nas i wykorzystują nas. Piękne słowa. Kaczyński, tak jak tutaj kolega powiedział, przed wyborami było go pełno. Bronił polskiej energetyki, nie tylko górnictwa, polskiej energetyki, bo rozumiał, że to jest suwerenność kraju. Dzisiaj on ma czelność powiedzieć ludziom, którzy od zeszłego roku pracują po dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć dniówek w miesiącu po to, żeby dać energię w tym kraju, po to, żeby ogrzać Polaków. To ten staruszek, być może już się zapomina, miał czelność powiedzieć, że ten węgiel ze Śląska mu nie jest potrzebny. Tak naprawdę, tak naprawdę jemu nie jest też potrzebny węgiel z Bełchatowa, ale jemu ile zostało? Sześć miesięcy, rok, dwa lata, życzę mu, niech żyje sto lat, ale niech się zajmie swoim kotem, nie polityką. Nie polityką, bo sterują nim pajacyki takie jak Morawiecki, Bankster, który niedawno, który niedawno biegał obok Tuska jak, jak piesek, jak szczurek. Teraz widzi, że są konfiturki u Kaczyńskiego, to jest pupilkiem Kaczyńskiego. Wyciągają takiego Obajtka Osrajtka. Facet z Pcimia, który ja bym mu nie dał nawet zarządzać budką z piwem, bo tam najprawdopodobniej by od kogoś w pysk dostał za swoje zachowanie. Takich ludzi wyciągnęli. Ja rozumiem, przychodzi się do władzy i jak każda władza, tak to bywa w tym naszym kraju, taką mamy demokrację. Wymieniają prezesów na swoich. Ja to nawet mogę zrozumieć, bo trwa to od trzydziestu lat. Ale ci durnie zrobili tak, że wsadzili prezesów, prezesi wsadzili swoich dyrektorów, dyrektorzy wsadzili swoich kierowniczków i doszli do tego, że została nam banda baranów. Zobaczcie, co zrobili. W, po, na, w Polsce, mówiliśmy to już od zeszłego roku, braknie węgla dla odbiorców indywidualnych, czyli węgli grubych.
Czyli logicznym by było, że jedziemy zakupić węgle grube. A co robią nasi specjaliści z Ministerstwa Aktywów Państwowych? Pojechali, zakupili siedemnaście milionów niesortu. Nie sortu, z czego dwadzieścia procent to są węgle grube, a osiemdziesiąt procent to są miały, które nie dość, że są słabej klasy, to jeszcze zasiarczone i nawet nie pójdzie tego pewnie spalić w naszych elektrowniach, bo jak spróbujemy to spalić, to zniszczymy swoje piece i rozłożymy całkowicie energetykę. Takich mamy fachowców. Przez trzy miesiące ich pytałem, co zamawiacie? Wiecie, co mi odpowiedzieli? Węgiel. Węgiel, bo to są durnie, co nie rozróżniają kategorii węgla. Pewnie w najbliższym czasie znowu spróbujemy Mateuszka Morawieckiego, nieudacznika, odwiedzić. Pewnie będzie nas więcej. E, musimy to robić. Musimy. Oni liczą, że nas zastraszą, że zastraszą Sierpień osiemdziesiąt, że zastraszą Polaków, ale my się nie damy. My się nie damy, będziemy walczyć tak długo, bo nie walczymy już tak naprawdę o to, co jest dzisiaj. My walczymy o to, co będzie za rok, o to, co będzie za pięć lat, o to, co będzie za dwadzieścia lat. Dziękuję wam za przybycie. Pewnie będziemy się widzieli z większością z was w najbliższym czasie, bo będą kolejne akcje, nie ukrywam tego. Eee, ja powiedziałem, tacy ludzie jak Morawiecki, Dąbrowski, oni nie uciekną przed nami, nie uciekną przed Polakami. Kiedyś zostaną rozliczeni. Ja w to wierzę, wy też w to wierzycie, bo gdybyście nie wierzyli, to by was tutaj nie było. Dziękuję wam za to, że przyjechaliście. Widzimy się w najbliższym czasie.